Cezary. Cezarku. Ja, tak. Gracias. Witajcie, kochani. Dzisiaj odnowa komórki macierzystej. Teresa Anna, hasło lato, była oczyszczona i za chwilę Simona już przekazuje wizerunek.
Wir sind schon auf der gelben Basis und dann starten.
Już, okej. I teraz imiona musi wpisać. Simone.
Mhm.
T E R E S A.
T E R E S A.
Zweite, Anna.
Mhm. A N N A. Okay. Wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
Już przechodzą, lewitują do pomarańczowej półkuli. Zobaczymy, czy ta istota już jest, powinna być już w wodzie, w wypłukiwaniu komórek.
Die Base öffnet sich, wir schweben rein.
Lewitują do środka.
Geht, die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest w wodzie, już pracuje, wypłukiwuje informacje z komórek.
Jetzt kommt erst braun aus.
No, brązowa farba już opuszcza ciało. Układ pokarmowy jako pierwszy jest wypłukiwany.
Jetzt kommt gerade noch rot dazu.
Czerwona, układ krwionośny.
Und es kommt noch grün dazu gerade.
Zielona farba, to jest zmienione komórki genetycznie są wypłukiwane.
Jetzt sind die Umrisse so ein dunkles Grau.
Już się rozjaśnia ta istota w tej wodzie, bo wpierw jako ciemna postać jest i w trakcie wypłukiwania rozjaśnia się. To jest tak, technologia tak to uczyniła, że to jest widoczne właśnie ten proces wypłukiwania informacji. Przyglądają się bardzo uważnie wszyscy.
Es mischen sich die Farben im Wasser.
Już te kolory poza tym miejscem, gdzie ta istota jest w wypłukiwaniu, to już ta farba jest odrzucona na zewnątrz i te kolory już się wymieszały. Nie widać, jakie następne organy są wypłukiwane, ale się dzieje. Ten proces jest w toku.
Es wird so ein helles Grau, die Umrisse.
Cały czas się robi się jaśniejsza.
Jetzt wird es gerade positiv auf der Base.
I pozytywna energia wypełnia całą bazę, znaczy się, że teraz będzie przyspieszone wypłukiwanie. To już są te komórki, które jeszcze były pełne zdrowej informacji. To już są te ostatki, które są wypłukiwane. I zawsze jak ta energia pozytywna ogarnia całą,
Ist so ein schmutziges Weiß die Umrisse.
no już biała jest, już biała, dobrze.
Das ist so ein kräftiges Weiß die Umrisse.
I już za chwilę zacznie robić się niewidoczna, to będzie oznaczało, że już te komórki są wypłukane, gdzie zaczyna zanikać.
Jetzt öffnet sich oben die Base langsam.
Portal się już otworzył w górnej części, tam gdzie najważniejsza się teraz odbędzie procedura. Tam za chwilę cała grupa będzie lewitować i będą oczekiwali w tej szklanej półkuli na tą istotę. Będzie
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig
teleportowała. Już się robi przezroczysta. Za chwilę dojdzie do teleportacji tam na stół kryształowy. W tej następnej półkuli. Przyglądają się bardzo uważnie.
und steigen so langsam Richtung Öffnung.
I już cała grupa lewituje i oczekują tam przy stole kryształowym na tą istotę wypłukaną z informacji. Jeszcze moment. To już jest końcóweczka.
Okay, die Umrisse sind verschwunden, das Wasser läuft ab.
I już zniknęła. Doszło do teleportacji, już jest na stole kryształowym tam.
Okay, jetzt schließt sich die Base.
Woda już jest puszczana i portal się zamknął w podłodze.
Der Scan fährt über den Körper.
Jest na stole kryształowym, skan zjeżdża i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż komórka macierzysta będzie odkryta.
Jetzt fängt es an abzutragen.
Ona tam się oznacza się właśnie pod wpływem tej technologii, czerwona z błękitnym punktem. Błękitny punkt to jest archiwum informacji ciała fizycznego i duszy.
Jetzt haben wir ein Viertel geschafft.
Cały czas ściągane są warstwy.
Stoppt das Scan.
I skan już zrobił stop. Komórka macierzysta została odkryta. Za chwileczkę z warstwami podjechał do góry i zobaczymy, gdzie.
Okay, die rote Zelle mit dem blauen Punkt, die ist auf der rechten Seite am Magen.
Po prawej stronie żołądka jest komórka macierzysta. Już robot jest, już jest tym ramieniem z igłą.
Gray fährt langsam runter.
Rafael przyciągnął, wziął namiary na ten błękitny punkt i ta igła już zjeżdża. Właśnie najważniejsza teraz procedura się odbędzie. Będą wymienione informacje na pierwotne, które na początku zostały dane każdemu człowiekowi i zostały z czasem zniekształcone.
Okay, also eingestochen und
Już igła wjechała do środka, zaczęło się odnawianie tego archiwum komórki macierzystej.
die Farbe ist von einem ganz dunklen Grün bis zu einem, also so türkis, ja, Farbe und Palette.
Ta cała informacja, te archiwum ma zielony kolor i wchodzi aż w turkisowy. To jest taka paleta od zielonego do turkisowego. To jest osobista informacja tej istoty i już jest wymieniana właśnie te informacje stare, zużyte, zniekształcone są odbierane i wypełniane są pierwotnymi informacjami. Tylko te istoty, nie, tam nie ma nic nowego dokładanego, czy coś zabrane. To jest wszystko z archiwum właśnie. Dużo się zmieni u tych, którzy się poddają tej procedurze. No. Zmiany w ciele fizycznym.
Es läuft halt immer noch rein.
I cały czas jest ta wymiana. Odbywa się. Musimy odczekać, aż się igła poruszy.
Es läuft noch.
Cały czas się dzieje. U jednych krócej, u jednych dłużej. To jest najważniejsza teraz akcja w tym całym.
Okay, jetzt bewegt sich gerade die Spritze ein bisschen.
I już się igła poruszyła do góry. Odnowa komórki macierzystej jest zakończona. Igła podjeżdża torami z igłą do góry.
Okay, jetzt hat er die Zelle verlassen. Raphael räumt jetzt, Reihe weg.
Rafael już odstawia tego robota i skan zjeżdża, zaczyna kompletować ciało w odwrotnym kierunku.
Der Scan fährt wieder runter.
Teraz ostatnia warstwa jako pierwsza nakładana i idzie z inną szybkością teraz.
Fängt an aufzubauen.
Za chwileczkę.
Już nos jest kompletowany.
Geh jetzt mal an die Nase.
Za chwileczkę będzie kompletna postać. Tam nic nie zniknie, żadna warstwa. Nie ucieknie, nie zniknie.
Jetzt stoppt das Scan, fährt nach oben weg.
I już skan zatrzymał się, pusty, odjeżdża do góry.
Sie hat ihre Aura und ihren neuen Planetenschutz.
Automatycznie dostała nową aurę i nową ochronę planetarną. Czekamy teraz.
Er ist sich gerade aufgestanden, jetzt tanzt sie gerade.
Zeszła ze stołu i zaczyna tańczyć. Bardzo się cieszy.
Jetzt bedankt sie sich, ja.
Składa podziękowanie.
Das Portal öffnet sich.
Portal już w podłodze się otworzył z tą ślizgawką zjazd do ciała.
Und sie tanzt jetzt eigentlich weiter und verabschiedet.
I tanecznym krokiem tańczy, tańczy i znika w portalu, aż nasz gęsiol Florian nawet się cieszy.
Jetzt rutscht sie runter.
<laughs> Dobrze, pootwierany. Zawsze przychodzą tutaj, bo widzą, że ja jestem. Gratulujemy odnowy komórki macierzystej. Namaste.